Byli u mnie, pojedynczo oczywiście, i mówili tak. Odbyły się spotkania. To jest relacja ich. W takich gronach jak dziennikarze, którym przewodził Adam Michnik. Ja nie byłem, ja nie mogę tu posądzać Michnika, ale oni to powiedzieli. On mi to powiedział. Michnik, byli tam jeszcze inni dziennikarze, których, no ja nie chcę nazwisk, bo może to... Ale byli ogólnie powiedzmy T V N-u,
Wpływowi, jednym słowem.
wpływowi, dziennikarze wpływowi. To była jedna grupa. Druga grupa to politycy. I tu wymienił mi z nazwiska Kaczyńscy, Tusk i Schetyna, Jan Rokita, następnie z S L D Szmajdziński-Miller i z P S L-u Pawlak i Kalinowski. I trzecia grupa to jest aż przerażające. No ale ja gdzieś to muszę z siebie w tej chwili, kiedy w takiej sytuacji jestem, a nie innej, że tu znowu posądzany jestem o jakiś przeciek, dochodzenie jest prowadzone. Ja muszę to, to gdzieś powiedzieć komuś. Te media, które mamy, to wiemy, jak one tylko no, tendencyjnie y, robią wszystko. Ta trzecia grupa to hierarchowie Kościoła. Grupa, grupa yy, tak zwana, określił to jako grupa liberalna w Kościele katolickim. I czwarta, która była najmniej zaangażowana w to, tylko no, spotkała się, to przedsiębiorcy byli. Ci duzi w Polsce. I wszystkie te grupy miały jedno zadanie. Podjąć skuteczną walkę w kierunku tym, żeby wykończyć Leppera. Wszystkim kręgom liberalnym to, co my głosiliśmy, szczególnie tym wszystkim, bo dzisiaj tak patrząc, ja już przyglądałem się temu, bo to przecież mi powiedzieli od razu po tym, ileś tam może pół roku po tym, czy ileś, ja nie wiem, czy gdzieś tam zapisane, nawet nie mam tego swoim szyfrem w notesach. <clears throat> Ja to analizowałem i wszystko dotyczyło jednej osoby.
Balcerowicza, polityki jego. Nie jego jako osoby, bo ja nigdy zresztą nie mówiłem, że, że Balcerowicza trzeba zlikwidować. Jego politykę, jego politykę trzeba zlikwidować, a personalnie to niech on tam i tysiąc lat żyje, co ja mam.
Personalnie. Mhm.
Robi sobie już. To podjęli decyzję wszelkimi sposobami.
Ale przy...
Trzeba wykończyć Leppera. A wcześniej jeden z naszych działaczy z Wielkopolski, obręb Kalisza chyba, dał mi taki artykuł z gazety Solidarność. I tam było opisane, jak wykańcza się przeciwników. I ten, który był na tym spotkaniu, gdzie przewodził temu Michnik, tak jak mówił, te wszystkie działania odczytał im. To trzeba człowieka przede wszystkim, jeżeli nie ma innej metody, a fizycznie nie chcemy zlikwidować, to trzeba jego działania przede wszystkim ośmieszać, później lekceważyć. Pierwsze, lekceważyć. Nie ma tam problemu żadnego, koniec. Jeżeli nie dajemy rady ośmieszać, później kryminalizować działania, podważać wiarygodność, analizując to wszystko przyszedłem. I mówi, nawet mówiono o tym, żeby te działania prostytuować. Co ja oczywiście do czasu tej seksafery w ogóle nie brałem tu pod uwagę sobie tego, ale tamte analizując, ja to wszystko przecież przechodziłem. Wszystko. To właśnie robić. Wódka, dziewuchy i pieniądze, i pieniądze.
I korupcja, i pieniądze.
O, i korupcja jeszcze była. Prostytuowanie i korupcja. No i to zaczę, to analizując to, to wobec mnie trwa do dzisiaj. To ich stwierdzenie, że próbowaliśmy Leppera, wprowadzając na salony, ucywilizować. Co, kogo cywilizować? A czy ja przyleciałem z księżyca? Małpą jestem, czy co? Ja mogę wykształcenia nie mieć, bo w, czasy, w których żyłem, takie były, a nie inne, ale ja swoją wiedzę pogłębiam cały czas. Ja im przypominałem, kiedyś był taki dobry program przed wyborami w dwa tysiące pierwszym roku u pana Andrzeja Kwiatkowskiego. Tygodnik polityczny, coś takiego było. I byłem tam z profesorem Rosati. To ta debata, tam ludzie się przekonali. Była mowa o rezerwie rewaluacyjnej i nadwyżce dewiz w Polsce i nadpłynności banków. Kiedy ja, Kwiatkowski mówi, że no w końcu to trzeba skonfrontować. Mówi, co ten Lepper mówi, dlatego zaprosiłem pana profesora Rosatiego, specjalistę, ekonomistę, finansistę, żeby on, czy on już był wtedy ministrem, bo on był w rządzie Millera chyba, nie? Ministrem.
Ale to, ale to mniejsza z tym.
Nie, nie, nie będę pamiętał.
I mówi, to skonfrontujemy. Kiedy ja mu zrobiłem ten wykład, że tyle jest nadwyżki dewiz, rezerwa rewaluacyjna, która leży, niewykorzystana w ogóle w Polsce, że banki mają nadpłynność, że wirtualne pieniądze tworzą, bo jeden bank robi lokatę w drugim, drugi w trzecim, trzeci w czwartym i z tysiąca złotych robi się milion, a nadal jest tysiąc tylko. Fizycznie jest tysiąc, a odsetki, prowizja liczona od miliona już jest. Bo każdy sobie liczy to wszystko. To Rosati przyznał rację. To był program, który był szokiem. Później Kwiatkowski mówi mi, że po, po jakimś czasie mi powiedział, że wie pan, ile ja miałem problemów? Że ja to puściłem pana z takim autorytetem, uważanym za autorytet, a tu Lepper usiadł, chłop prosty i mu zrobił wykład na ten temat. I oni zaszokowani, bo ja korzystam z doradców, ekspertów i czytać uczono mnie. A więcej nie trzeba. I chcieli mnie wprowadzić, mówiąc, że daliśmy mu wicemarszałka. Co daliście? Ja im często powiedział, kto mi dał? Naród dał, bo wybrał, a nie wydaliście. I to im się nie udało. Zobaczyli, że z Lepperem nie. A wystąpienie moje w Sejmie, które było dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące pierwszego roku, kiedy odwoływali mnie z wicemarszałka, to był szok dla nich wtedy, co zostałem posądzony i skazany za to. Co pytania zadałem z trybuny sejmowej, czy prawdą jest, że pan w tym i w tym dniu, tam i tam. Przecież oprócz o, zna, znaczy Olechowskiego, oni wszyscy siedzieli na sali sejmowej.
Mhm.
I zobacz pan, półtorej godziny mówiłem, patrząc im w oczy. Sala zamarła. Przecież to w archiwum jest. My mamy taśmę z tego. Odtworzyć to na sali było muchę słychać. Wszyscy tak słuchali. Widownia, pracownicy przylecieli, wszyscy z Sejmu. Zaniemówili wszyscy. Po mnie żaden nie wyszedł, żeby zabrać głos. Szwajdziński siedział przecież. Tusk siedział. Schetyna siedział. Cimoszewicz siedział.
No potrzebowali może strategię jakąś objąć.
Ale mogli wyjść. Panie Pawle, jak to strategię? A, tak, zmanipulować, że Lepper jest świr. I zrobili świra z Gasińskiego. To przecież nie Gasiński mnie te informacje przyniósł, tylko jeden z największych biznesmenów, Rudolf Skowroński, który, jak wie, wie pan do dzisiaj, gdzieś tam zaginął.
No tak, ale i nawet jak wzięli pod uwagę Gasińskiego, to Gasiński wcześniej jest dyrektorem jakiejś dużej firmy, ale już trzy dni później jest osobą chory, chorą psychicznie.
Ta, ta. Chory psychicznie. No i wtedy, wtedy to było to zagrożenie, że oni chcieli mnie wciągnąć w ten wir W korupcję, której dokonywali, i to się nie udało. Więc wymyślili, co wymyślili. No wszystko zgodnie ze sztuką wojny, z podręcznikiem.
Z podręcznikiem.
Dokładnie wcielili to, co dwa i pół tysiąca lat temu Sun Jin chyba, czy nie pamiętam z nazwiska, robił. To, czego uczył wojowników swoich. To dokładnie zrobili. I te ataki będą, ja, ale ja jestem raczej myślę, że chyba tak jak w tej sprawie niedawnej grunta, tej afery gruntowej w Ministerstwie Rolnictwa, o Jezu, pomyślę, to aż ciarki przechodzą, że opatrzność uratowała przed tym, że przecież tego Kryszyńskiego całego, przecież oni mogli przysłać do ministerstwa z tą torbą pieniędzy. No i co, co ja bym powiedział? C B A było, nagrane, jak on wchodzi, pytają go, panie, gdzie pan idzie? Do premiera Leppera. A co pan ma w tej torbie? Otwórz pan. Otwierają. Czy tam banknoty nawet po pięćdziesiąt złotych były. No to przecież to wyłożenie takiej kupy pieniędzy, zakucie w kajdany i puszczanie w telewizji. I telewizory wszystkie w jednym dniu. I te prywatne, i te państwowe, publiczne. Tylko to puszczają. Przypomina pan sobie, kiedy ja mówiłem nawet o tym, że Samoobrona popiera wolny rynek, własność prywatną. Jesteśmy za tym zdecydowanie. Tylko że należałoby to nazwać socjalliberalizmem. Jaki śmiech ze mnie zrobiono. Próbowano ośmieszyć mnie.
Mhm.
Próbowano ośmieszyć, zrobić ze mnie człowieka niewiarygodnego, że Lepper raz mówi o tym, raz o tym. Oni dokładnie wiedzieli, co robią. Dokładnie. Bo kierunek socjalliberalny to jest przyszłość. Nie może być do końca wolny rynek. Nie może być gospodarki bez interwencjonizmu, bo wcześniej czy później to walnie po prostu. To się skończy tragedią jakąś. No i to ja, ja to głosiłem i głoszę. Jestem niewygodny. A oni wtedy jeszcze częściowo trzeba się zgodzić z Kaczyńskim, nawet może i w dużej części w tej kwestii, że służby wszystkim sterują. Tylko że on sam nie wie, jestem przekonany Kaczyński, że służby nim też sterują. To wcześniej czy później, czy ja dożyję tego, różnie może być, bo to życie jest takie, że różnie może być, ale wcześniej czy później pewne fakty ujrzą światło dzienne. Ja chciałbym się umówić z panem na, na później.